Cześć, tu Krystian z Chemia na sto procent, a oto zadanie dnia. Oblicz pH wodnego roztworu octanu potasu o stężeniu pół mol na decymetr sześcienny. Aby obliczyć pH roztworu soli, należy zastanowić się, co dzieje się w takim roztworze. Zacznijmy od dysocjacji octanu potasu. Jest to sól, która dobrze rozpuszcza się w wodzie i dysocjuje praktycznie w stu procentach. Anion octanowy, który znajduje się w tym roztworze, ulega reakcji hydrolizy, której produktem są między innymi jony O H minus. To oznacza, że odczyn takiego roztworu jest zasadowy, czyli już wiemy, że spodziewamy się wyniku w tym zadaniu powyżej siedmiu. Skoro mowa tutaj o zasadzie, to zasadą jest anion octanowy C H trzy C O O minus. Jest to zasada Bronsteda. Jeśli będziemy znali stałą dysocjacji zasadowej, czyli K B, inaczej też można powiedzieć stałą hydrolizy dla tego anionu octanowego, to będziemy na tej podstawie mogli wyznaczyć pH, oczywiście pamiętając, że mamy w tym zadaniu również stężenie tego roztworu. Niestety takiej stałej dysocjacji tej zasady nie znajdziemy w tablicach. Musimy pamiętać, że dla pary sprzężonej kwas zasada Bronsteda istnieje zależność K B razy K A równa się K W. I tutaj anion octanowy jest zasadą, a kwasem sprzężonym z tą zasadą jest C H trzy C O O H. Czyli kwas Bronsteda i zasada Bronsteda. Stałą dysocjacji K A dla kwasu octowego znajdziemy oczywiście w tablicach.
i wynosi ona jeden przecinek osiem razy dziesięć do minus piątej. Natomiast K W wynosi dziesięć do minus czternastej w temperaturze dwudziestu pięciu stopni Celsjusza i czasami w zadaniu jest to doprecyzowane, że obliczamy pH właśnie w tej temperaturze. Jeśli nie jest to zaznaczone, to oczywiście domyślnie o takie warunki chodzi. Czyli przekształcając ten wzór, K B równa się K W przez K A, uzyskujemy dziesięć do minus czternastej w liczniku przez jeden przecinek osiem razy dziesięć do minus piątej w mianowniku. Tutaj dopiszemy sobie jedynkę, żeby podzielić jeden przez jeden i osiem dziesiątych, a dziesięć do minus czternastej przez dziesięć do minus piątej. W ten sposób uzyskamy zero przecinek pięćdziesiąt sześć razy dziesięć do minus dziewiątej, czyli pięć, sześć razy dziesięć do minus dziesiątej. Mamy K B, czyli stałą dysocjacji zasadowej dla anionu octanowego. Skoro mamy już tę stałą i mamy też stężenie C zero równa się pięć dziesiątych mol na decymetr sześcienny, to możemy już przejść do obliczenia pH tego roztworu. Przedstawiam tutaj dwa sposoby. Pierwszy sposób będzie taki, jak w innym zadaniu dnia pokazywałem, jak obliczać pH słabych kwasów, między innymi kiedy mamy alfę lub K B, czyli tutaj będziemy korzystać z prawa rozcieńczeń Ostwalda. Czyli K równa się C zero razy alfa kwadrat przez jeden minus alfa. Taki jest wzór Ostwalda. Jeśli stosunek C zero do K przekroczy czterysta, będziemy uprawnieni do zastosowania uproszczonej wersji tego wzoru, czyli C zero do K w naszym przypadku to jest pół do pięć, sześć razy dziesięć do minus dziesiątej. I tutaj już bez dokładniejszych obliczeń widać, że ten stosunek zostanie znacznie, znacznie przekroczony, czyli zapisujemy większe równe czterysta, bo takie jest kryterium.
I możemy dzięki temu zastosować wzór uproszczony, czyli tu już zapiszę K B C zero razy alfa kwadrat. Warto wspomnieć, że tutaj posługujemy się alfą, natomiast w przypadku hydrolizy, którą tutaj widzimy, czasami stosuje się betę, czyli alfa to będzie stopień dyso-, stopień dysocjacji, a beta to stopień hydrolizy. Jednak nie zmienia to tutaj nic w obliczeniach. Będziemy stosować w tym przypadku alfę, żeby to było bardzo podobne do tych zadań, które rozwiązywaliśmy dla kwasów. Niemniej jednak w zadaniach można się spotkać z pojęciem bety i wtedy po prostu możemy obliczać dokładnie tak samo, tylko zapisując już zamiast alfy betę. Czyli alfa równa się pierwiastek z K B przez C zero, czyli w liczniku pięć, sześć razy dziesięć do minus dziesiątej, w mianowniku pięć dziesiątych, czyli to się równa jedenaście dwa razy dziesięć do minus dziesiątej, oczywiście pierwiastek. Tutaj bardzo częstym błędem jest zapominanie o pierwiastku, czyli w toku obliczeń nagle gdzieś ten pierwiastek znika i uczeń zapomina o spierwiastkowaniu tutaj tej wartości. Czyli rozbijamy sobie to na iloczyn dwóch pierwiastków, pierwiastkujemy i uzyskujemy trzy trzydzieści pięć razy dziesięć do minus piątej. Mamy stopień dysocjacji, czy też stopień hydrolizy. Warto zauważyć, że tutaj alfa nie jest w procentach, jest jako liczba, ponieważ w równaniu we wzorze Ostwalda alfa nigdy nie jest używana w procentach, tylko jaka, jako liczba w przedziale od zera do jednego, czyli tutaj nie mamy alfy w procentach. I też na te procenty nie musimy jej zamieniać, ponieważ nie jesteśmy proszeni o wyliczenie tej alfy i podanie, tylko będziemy ją wykorzystywać do dalszych obliczeń. Zapisujemy, że alfa to jest C Z do C zero. Jeśli tutaj alfa jest bez procentów, to my też stosujemy wzór bez procentów i z tego wzoru wyznaczamy C Z, czyli stężenie zdysocjowanych. Czyli alfa razy C zero, czyli trzy trzydzieści pięć razy dziesięć do minus piątej razy stężenie, czyli pół mol na decymetr sześcienny.
Czyli C Z wynosi jeden przecinek sześćdziesiąt osiem razy dziesięć do minus piątej mol na decymetr sześcienny. Stężenie zdysocjowanych w tym przypadku jest równe stężeniu jonów O H minus, jak widać w równaniu, czyli to jest równe stężeniu jonów O H minus. Skoro mamy stężenie jonów O H minus, to możemy przejść do obliczenia pOH, a później pH. Czyli pOH to ujemny logarytm ze stężenia jonów O H minus, czyli ujemny logarytm z wartości jeden przecinek sześćdziesiąt osiem razy dziesięć do minus piątej. Tutaj musimy sobie troszeczkę zamienić, czyli ujemny logarytm z zero przecinek siedemnaście, ponieważ do dwóch miejsc po przecinku tylko mamy dane w tabeli. I ponieważ tę wartość zmniejszyłem, czyli przesunąłem przecinek o jedno miejsce w lewo, no i zaokrągliłem wtedy do dwóch miejsc po przecinku, to tę wartość zwiększam, czyli zamiast dziesięć do minus piątej to dziesięć do minus czwartej. Zapiszemy sobie już to w nawiasie, ponieważ za chwilę będziemy tutaj rozbijać to na sumę dwóch logarytmów. Czyli minus logarytm z zero przecinek siedemnaście dodać logarytm z dziesięć do minus czwartej. Logarytm z zero przecinek siedemnaście znajdziemy w tablicach i wynosi on minus osiem dziesiątych, tu już do jednego miejsca po przecinku zaokrągliłem. A logarytm z dziesięć do minus czwartej to już bez tablic wiemy, że minus cztery wynosi, czyli uzyskujemy minus minus cztery osiem, czyli cztery i osiem dziesiątych. To jest wartość pOH. Żeby wyznaczyć pH, od czternastu odejmujemy wartość pOH, czyli uzyskujemy dziewięć i dwie dziesiąte. Zgodnie z naszymi przewidywaniami oczywiście odczyn zasadowy, czyli pH powyżej siedmiu wynosi dziewięć przecinek dwa. I to był pierwszy sposób, czyli po uzyskaniu K B przeszliśmy do prawa Ostwalda, wyznaczyliśmy alfę, na podstawie kryterium zastosowaliśmy prostszy wzór Ostwalda, z alfy wyznaczyliśmy C Z, a następnie już przeszliśmy do obliczania pOH i pH. Przejdźmy do sposobu drugiego.
Oczywiście tutaj również potrzebna jest wartość K B, czyli tak samo jak w tym pierwszym, w tej pierwszej części trzeba tą wartość normalnie wyliczyć z K W i K A. I oczywiście C zero również jest tutaj potrzebne. Czyli te pierwsze obliczenia trzeba wykonać tak samo. I teraz przechodzimy już do innego sposobu obliczenia pH. Tutaj zapiszemy sobie równanie zachodzącej reakcji, ponieważ będzie nam ono potrzebne do stworzenia tabelki. Jest to tabelka, którą dobrze znamy z działu równowag. Jak rozwiązywać zadania ze stałą stężeniową, stałą równowagi pokazuję w kursie czwartym, kinetyka i statyka chemiczna. Tutaj analogiczną tabelkę będziemy wypełniać, ponieważ tutaj również mamy równowagę, tylko w roztworze wodnym. Tu mamy stężenie początkowe, następnie stężenie przereagowane, przereagowanych. Inaczej też można wpisać delta C, czyli zmiana stężenia i stężenie równowagowe. I będziemy wypełniać tabelkę, pamiętając, że w przypadku roztworów wodnych nie uwzględniamy do stałej dysocjacji wody, ponieważ jest to roztwór wodny i stężenie wody w wyniku tej reakcji zmienia się bardzo nieznacznie, dlatego wody tutaj nie będziemy uwzględniać. Jest to w zadaniach często przypominane maturzystom, ale nie zawsze i wtedy musimy my o tym pamiętać, że wody tutaj nie uwzględniamy. I zaczynamy wypełniać tę tabelkę. Czyli stężenie początkowe anionu octanowego wynosi pół mol na decymetr sześcienny, ponieważ tutaj w tej reakcji dysocjacji mamy praktycznie całe zdysocjowane wszystkie cząsteczki octanu potasu, czyli stężenie anionu octanowego jest równe stężeniu octanu potasu, czyli pół mol na decymetr sześcienny.
I na początku nie było anionów O H minus i nie było cząsteczek C H trzy C O O H, czyli kwasu octowego, czyli tam wpisujemy zero. Pytanie teraz, ile przereagowało tych anionów octanowych, żeby utworzyć odpowiednio te produkty. Tutaj wpisujemy x, ponieważ nie wiemy ile. X wpisujemy w każdej rubryce, dlatego że środkową część tabelki wypełniamy zgodnie ze stechiometrią równania, a tutaj mamy wartości jeden, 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 czyli jeśli tutaj wpisaliśmy x, to powstaje x i x. I przechodzimy do trzeciej części tabeli, czyli do stężenia równowagowego. Tutaj było pół mol na decymetr sześcienny, przereagowało x, czyli mamy pół minus x, pięć dziesiątych minus x mol na decymetr sześcienny. Tutaj mamy x oraz x, oczywiście mol na decymetr sześcienny. Czyli substratów ubywa, dlatego pięć dziesiątych minus x, a produktów przybywa, czyli zero plus x daje x, zero plus x daje x. Jest to standardowa tabelka, którą możemy dla każdej reakcji równowagowej stworzyć. I zapisujemy wyrażenie na K B, czyli stężenie C H trzy C O O H razy stężenie O H minus, oczywiście równowagowe, przez stężenie anionów octanowych równowagowe. Tak jak już wspomniałem, wody tutaj nie uwzględniamy. Podstawiamy dane, czyli K B to pięć sześć razy dziesięć do minus dziesiątej, a tutaj wpisujemy dane z tabeli, czyli stężenia kwasu octowego i anionów O H minus to x, czyli x razy x, a tutaj mamy pięć dziesiątych minus x.
W ten sposób uzyskujemy równanie. Będzie to równanie kwadratowe, czyli będzie trzeba tutaj chwilę poświęcić, żeby je rozwiązać. Natomiast jeżeli alfa jest mniejsza bądź równa pięć procent lub stosunek C zero do K jest większy równy czterysta, czyli analogicznie jak przy stosowaniu prawa Ostwalda, to możemy przybliżyć, że mianownik tego równania, czyli stężenie równowagowe w przypadku anionu octanowego, czyli pięć dziesiątych minus x, jest w przybliżeniu równe pięć dziesiątych. To oznacza, że x jest tak niewielki, stanowi tak niewielką część w porównaniu z, ze stężeniem pięć dziesiątych mol na decymetr sześcienny, że praktycznie stężenie równowagowe będzie bliskie wartości pięć dziesiątych mol na decymetr sześcienny. W ten sposób unikniemy równania kwadratowego. Tak samo jak w przypadku równania Ostwalda mogliśmy zastosować ten prostszy wzór. W ten sposób uzyskujemy pięć sześć razy dziesięć do minus dziesiątej równa się x kwadrat przez pięć dziesiątych. Niektórzy tutaj zapamiętują, że mamy wzór k równa się x kwadrat przez C zero, gdzie ten x kwadrat to właśnie są te przereagowane, e, przereagowane części. Natomiast my wracamy do wyznaczenia już x w tym równaniu. Nie będzie tutaj konieczności rozwiązywania równania kwadratowego, czyli x równa się pierwiastek z pięć, sześć razy dziesięć do minus dziesiątej razy pięć dziesiątych, co daje jeden przecinek sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus piątej, oczywiście mol na decymetr sześcienny, ponieważ x to jest stężenie przereagowanych anionów octanowych. Uzyskaliśmy taką samą wartość jak w pierwszym sposobie, gdzie wyznaczaliśmy stężenie zdysocjowanych cząsteczek. Tam wynosiło to jeden przecinek sześćdziesiąt osiem, no tutaj kwestia drobnych zaokrągleń, czyli mamy również stężenie jonów O H minus, ponieważ tutaj dobrze to widać w tabeli X, to jest również stężenie powstałych cząsteczek kwasu octowego i jonów O H minus, czyli zapisujemy równa się stężenie jonów O H minus. A jeśli mamy stężenie jonów O H minus, to możemy przejść do obliczenia pOH, a następnie pH. Tego już nie będę pokazywał, ponieważ wartość jest taka sama, czyli tutaj będzie po prostu pOH to ujemny logarytm ze stężenia jonów O H minus, czyli ujemny logarytm z tej wartości, czyli zero przecinek siedemnaście razy dziesięć do minus czwartej. Tutaj sobie zamieniamy również, tak jak w poprzednim przypadku, odczytujemy z tablic i uzyskujemy wartość cztery i osiem dziesiątych, tak jak w sposobie pierwszym. pH wynosi czternaście minus cztery i osiem dziesiątych, czyli dziewięć i dwie dziesiąte. Pokazałem tutaj dwa sposoby, dwie metody na rozwiązanie tego zadania, czyli wyznaczenie pH roztworu soli. Dajcie znać, który sposób jest dla Was wygodniejszy, łatwiejszy, bardziej przyjazny, który sposób stosujecie, który wolicie stosować. Dla treningu rozwiąż to zadanie jeszcze raz samodzielnie. Powodzenia na sprawdzianach i maturze z chemii.